Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Jestem na budowie, którą, na której byliśmy przed urlopem. Tu musimy parę rzeczy zrobić, bo w poniedziałek przyjeżdżają takie elementy cokołu i będziemy je tutaj ustawiać. Hala już, konstrukcja jest postawiona. Była nawet ekipa z Polski. Z chłopakami trochę pogadałem, byli gdzieś aż, aż z Rzeszowskiego, gdzieś z tamtych stron. No i stawiałem po całych Niemczech halę. A tutaj mamy, musimy po prostu e, zabetonować jeden fundament, bo oni wpuszczają, nie wiem czemu, tak już jest w konstrukcji, że jedna noga tej hali, powiedzmy, jest wpuszczona w beton głęboko. Reszta jest dospawana u góry do fundamentów, to zaraz pokażę. A ten jeden, jedyny fundament i tak jest przy chyba każdej hali, albo większości, że, że, taki, że taki słup jest po prostu zabetonowany jeszcze dodatkowo. I już pokazuję. Teraz idziemy właśnie do tego fundamentu. On był tutaj tak specjalnie zaszalowany. Tutaj ten element, który tutaj widać, to taka falista blacha. Ona już dostaję mam po prostu w zestawie do tego, żeby to później właśnie tak zaszalować. Tak to wygląda. Na razie są przykręcone tutaj takie kątowniki. Ta noga jest tutaj w powietrzu. Kolega zaraz będzie tutaj robił beton. W workach mamy. Już szykuję wodę, tylko trzeba jeszcze umyć z ostatniej budowy skrzynię na wodę. I tak, te kątowniki są tutaj na razie przykręcone. Beton zastygnie, w poniedziałek odkręcimy je i będziemy ustawiać cokół. Cokół przychodzi po stronie zewnętrznej, dookoła hali. Oczywiście tu, gdzie są drzwi, nie, ale wszędzie pomiędzy tak. Tutaj chyba będzie brama. Od czoła. Tu widzę, jest brama. Chyba brama. Albo się mylę. Tutaj na pewno jest brama. To wygląda, jakby była tutaj brama. Tutaj jakieś boczne drzwi widać. Wcześniej tego nie widziałem. Tutaj są jakieś okna. To są takie ceowniki, jak widać. Prawdopodobnie tutaj będzie okno i tutaj będzie okno. Chociaż mogę się mylić. No, dokładnie nie wiem. Zobaczymy, jak będą już fasadę po prostu przekręcać, to będzie już wtedy więcej widać. A u góry już też są także założone od razu świetliki. Także wszystko jest tutaj po przekątnej, widzimy jakieś pręty wzmacniające. Także sama konstrukcja już jest stabilna, stoi. Nic się tutaj już z tym nie stanie. Aha, tutaj jeszcze Wam pokażę, co ja będę robić, bo kolega sobie to zabetonuje. A ja muszę tutaj trochę to podczyścić, bo tutaj są słupy przyspawane po prostu do, do fundamentów. Tam nie wiem, jak ktoś oglądał yy, poprzednie odcinki, to wie, że tutaj była taka płyta, ona jest zatopiona. Lejemy fundament. Tam oczywiście w fundamencie jeszcze jest zbrojenie. Lejemy fundament i później jak już ten beton tak trochę zgęstnieje, to, to osadzamy tą płytę tutaj taką. Płyta jest osadzona w każdym miejscu, gdzie przychodzą po prostu słupy. No tutaj są na przykład dwie, dwie płyty, no bo tutaj jak będzie wjazd, brama garażowa, no tutaj te ceowniki są dodatkowo przykręcone na dole. Słupy tak czy siak, bo to cała konstrukcja się na tym opiera. O, teraz może z daleka będzie lepiej widać. Hala nie jest duża, bo to naprawdę mała. Przy, przy tej ostatniej, co robiliśmy, to jest malusia po prostu. Ale jak ktoś taką akurat potrzebuje, to nie buduje przecież nie wiadomo jak wielkiej. Wszystko kosztuje, jak komuś wystarczy. E, no, tutaj z każdej, przy każdej z tych, z tych słupów muszę to lekko tam obmieść i zamalować takim specyfikiem uszczelniającym też, który chroni od rdzy i od wilgoci. Bo do tego już nigdy więcej nie będzie dojścia. Będą ustawione cokoły, później będzie zalane też betonem i tutaj już nikt nigdy się nie dostanie. Kolega, cześć! No. Tutaj, tutaj mamy takie większe słupy trochę. Trzeba będzie trochę pod spodem tam pomalować pędzelkiem. I tak to już zostanie. W poniedziałek e, e, przyjedzie cokół i będziemy układać. To będzie też potrzebny taki samojezdny dźwig, bo ten budowlany jest za, za cienki po prostu, żeby to podnieść. Tu z przodu by pewnie by jeszcze podniósł, ale z tyłu nie ma takiej opcji. Dobra, to ja rozrabiam mój specyfik i maluję. I teraz właśnie będę się zabierał do wymieszania mojego specyfiku. To się nazywa Dichtungsschlimme, czyli taka masa uszczelniająca. Możemy nią w sumie wszystko, gdzie, gdzie coś ma po prostu wspólnego z wilgocią, gdzie będzie woda na przykład podchodzić wszędzie, tym można zamalować. Coś pokazywałem na, na wcześniejszych też filmach. Jak ktoś oglądał, to wie na pewno. Przez trzy godziny można używać.
Także jest długi czas wyrobienia tego. Można zdążyć z łatwością. Ja robię tam, teraz mi jest potrzebne powiedzmy pół wiaderka na to wszystko, co mam zamalować. Także spokojnie zdążę. Mam nadzieję, że mi starczy. Jak nie, to zarobię, trudno. Ale dużo aż tego tak nie ma. Ok, to ja biorę się do wymieszania tego. Teraz pokażę Wam, jak tym maluję. Na pewno trzeba ubrać do tego rękawiczki, bo poza tym, że się klei dobrze do podłoża i uszczelnia, to klei się też dobrze do dłoni i do ubrań. Więc dobrze się zabezpieczyć w rękawiczki. Nie trzeba będzie później się skrobać przez cały weekend. Mogło być trochę w sumie lżejsze. Chyba dosypię sobie trochę. Wyszło mi trochę za rzadkie. Idę mieszać. Ja już zmieniłem trochę konsystencję, bo tak jednak za bardzo wodnite to nie może być. O, teraz to musi być takiej konsystencji, powiedzmy, jogurtu. Wtedy będzie dobrze. I tutaj sobie nakładam tego trochę więcej. Gdzie niegdzie jeszcze jest woda, bo w nocy padało. Także jak woda stoi, to trzeba trochę tego więcej nałożyć. I to później wszystko razem wyschnie, bo to jest rozrabiane z wodą, także jest na bazie wody. I z tym się po prostu nic nie stanie. Nie, nie zdarzy się tak, że to nam odejdzie, nie? Bo jest woda akurat na tym. Po prostu to sobie wszystko razem wyschnie. Dzisiaj będzie ciepło, jutro będzie gorąco i zresztą dzisiaj to wyschnie, to jak jest tak nałożone jak teraz w tej chwili, to myślę, że za godzinę już będzie prawie suche. I z tej strony zamalowuję też na beton, żeby tam było po prostu to szczelnie, żeby tam rdza się już nigdy więcej nie dostała, chociaż to wszystko jest i tak. Taka konstrukcja wytrzyma, no sami sobie pomyślcie, ile może to wytrzymać. Jak domy z gliny wytrzymują po kilkaset lat, to ile może wytrzymać taka hala? Jakiej wiatr nie przewróci na przykład, albo ogień nie strawi, no to jest niezniszczalna. Dobra. Tak to wygląda, jak pomalowałem.
I tutaj dookoła wszystko jest zamalowane. Zobaczcie sobie tutaj, jak, te, jak są pomalowane na przykład te elementy stalowe. To jest, to jest naprawdę dość gruba warstwa farby. O, nawet zaciek się komuś to zrobi. To jest po prostu nie do zdarcia. To nie będzie miało w ogóle kontaktu z wodą. Teraz tylko w trakcie montażu, a później już nigdy więcej. Więc dzieci po dzieciach, kilkaset lat. Malowanie zakończone. Wszystko jest zamalowane. Jeden raz wystarczy. Było dość, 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 dość grubo. Także, jak już mówiłem, konsystencję jogurtu, jeśli zrobimy, to jest idealna konsystencja, żeby tym malować, zabezpieczać przed wilgocią. W tym przypadku także i rdzą. Tutaj zacząłem. Fakt, że tutaj już drugi raz pociągnąłem. Zaraz pokażę Wam, gdzie tylko raz przemalowałem. Nie, w sumie prawie wszędzie, bo mi reszta została, to tutaj tą stronę jeszcze sobie przeszedłem i przeciągnąłem raz. A tutaj jest jeszcze mokro. Ale w każdym razie tutaj, tutaj już wyschło. Na metalu jeszcze nie, ale na betonie można już dotknąć. Tutaj widać, jak jest jeszcze, jeszcze świeże, lekko się ugina. O, pod dotykiem palca. Przykleiło się nawet. A tutaj, gdzie jest beton, to momentalnie wysycha. To co, na dzisiaj to już tyle. Właśnie, jakby oglądali mnie chłopaki, którzy stawiali tą halę, to pozdrawiam serdecznie. Zapomniałem w ogóle, rozmawiałem z, nim, z nimi przez kilka minut raptem, więc nie zostawiliśmy żadnych kontaktów do siebie. Ale gdyby się zdarzyło, że mnie oglądają, to tutaj w Rudesberg właśnie, gdzie stawialiście halę, stoję przed nią i pozdrawiam Was serdecznie. Jeśli film Ci się spodobał, łapka w górę, wciśnij także dzwonek subskrypcji, a my widzimy się już wkrótce. Miłego weekendu życzę. Życzę. Cześć!